Fajnie. Nieźle. Superancko. Gites.
Git. Ekscytujący.
Dobrze. Super! Jest super. Radość. Bo jest fajna, magiczna.
Dobra.
Bardzo dużo się dzieje. Przyjaciele. Opisuję ją za dobrą, za fajną. Przyjemnie.
Czadowo! Fantastycznie! Superaśnie. Super.
Szkoła jest najlepsza. No, jest bardzo fajna.
Ekscytująco. Ciekawie. Bombowo.
Żeby szkoła żyła 100 lat. 100 lat. Życzę jej, żeby najdłużej żyła, czyli jakby była na świecie. Żeby ta szkoła miała dużo szczęścia i żeby zawsze sprawiała dla wszystkich radość.
Życzę dobrych ludzi.
Wszystkiego najlepszego i bo po prostu, no po prostu wszystkiego najlepszego.